Rozumiem, że ponadpartyjne poparcie dla aspiracji Szymona Hołowni, który chce być wysokim przedstawicielem do spraw uchodźców w O N Z, to jest działanie według zasady chłop z wozu koniom lżej. Ale jest coś niemoralnego, czy wręcz oburzającego w tym, że człowiek, który dokonał tylu szkód w polskiej polityce i sypie piach w szprychy koalicji piętnastego października, ma być nagrodzony międzynarodowym stanowiskiem. Zapraszam do lajkowania, komentowania i do subskrybowania mojego kanału, bo dzięki temu zaglądanie za kulisy polityki jest dla mnie i dla mojej ekipy możliwe. Partia Szymona Hołowni szoruje po dnie od już wielu tygodni. Natomiast on sam nie jak kapitan pozostaje na mostku do końca, tylko jako pierwszy szuka szalupy ratunkowej. Wieść o tym, że aspiruje i złożył już papiery takie właśnie zgłaszające jego kandydaturę na stanowisko wysokiego komisarza do spraw uchodźców w O N Z, gruchnęła dosłownie w przededniu opuszczenia przez niego, właściwie utraty stanowiska marszałka Sejmu, czyli drugiej osoby w państwie. I w tym właściwie nie widzę nic dziwnego, no bo to świadczy tylko o tym, że jest marnym przywódcą swojej partii. Natomiast no, chce szukać dla siebie miejsca. Natomiast zdziwiło mnie to, że Karol Nawrocki przyznał od razu, że w tej sprawie lobbował w czasie swoich amerykańskich podróży. A co to oznacza? No to oznacza, że panowie są od dawna dogadani. I to, że Karol Nawrocki mówi dzisiaj, że nie ma w tym żadnego politycznego dealu, to przyjmuję jako taką poprawność polityczną, którą prezydent Nawrocki tłumaczy swój ruch i swoje poparcie dla Szymona Hołowni, ale tak naprawdę to oznacza, że już panowie dogadywali się wcześniej i że ręka rękę myje, bo to właśnie marszałek Sejmu jest odpowiedzialny za zorganizowanie zaprzysiężenia Karola Nawrockiego, choć prawnicy zgodnie mówią, że podstaw prawnych do tego nie było, że to była czysto polityczna decyzja. No i dla wyrównania rachunków, dla spłacenia długu Karol Nawrocki teraz lobbuje za tym, aby aby Szymon Hołownia otrzymał międzynarodowe stanowisko w O N Z-cie. Lobbuje w Stanach, no bo tam jest siedziba O N Z-u, choć oczywiście sam Szymon Hołownia, jako jeżeli by otrzymał takie stanowisko wysokiego komisarza do spraw uchodźców, rezydowałby w Genewie, miał apanaże dwukrotnie, ponad dwukrotnie wyższe niż marszałek Sejmu, mógł tam się przeprowadzić z całą rodziną i czerpał z tego tytułu jeszcze wiele korzyści. Ale to na razie zostawmy z boku, bo to się może wydarzyć, a może się równie dobrze albo bardziej prawdopodobne jest to, że się nie wydarzy. Natomiast politycznie mamy po pierwsze pokazanie, że to dogadywanie się między Hołownią a Nawrockim naprawdę trwa od dawna, a po drugie to, że rząd i zarówno ustami premiera Tuska, jak i wicepremiera Sikorskiego mówi o poparciu dla aspiracji Hołowni, no to oczywiście dla interesu polskiego i wysyłania każdego Polaka na wysokie stanowisko to dobrze, ale jednak jest, tak jak powiedziałam, to propozycja i takie poparcie niemoralne, biorąc pod uwagę, jaka jest polityczna historia Szymona Hołowni. I nie chcę tu jej całej opowiadać, bo o niej szczegółowo mówiłam w odcinku Hołownia musi odejść dwa tygodnie temu nagranym i bardzo Państwa zachęcam do sięgnięcia po tamten komentarz, który zresztą cieszył się bardzo dużą popularnością i wiele osób go komentowało, wiele osób go lajkowało i polecało dalej. Natomiast chcę tylko przypomnieć, że od początku kariery, kiedy Szymon Hołownia wszedł do polityki, czyli od wyborów dwa tysiące dwudziestego roku, to naprawdę było to działanie w kontrze do Donalda Tuska i jego formacji, bo przecież wtedy w drugiej turze nie poparł Rafała Trzaskowskiego. Potem były wybory dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to właśnie Szymon Hołownia przeciwstawiał się utworzeniu jednej wspólnej listy i aby to się nie stało, utworzył koalicję z P S L-em. Sukces koalicji Trzecia Droga był tylko dlatego możliwy, że Donald Tusk na ostatniej prostej przed wyborami wezwał swoich wyborców, aby poparli Hołownię, bo wiedział, że jeśli uda się utworzyć koalicję, że jeśli uda się pokonać PiS, to nie raczej w sposób druzgoczący, wygrywając wybory, tylko właśnie mogąc sformułować rząd koalicyjny. Wtedy wszystkie ręce na pokład. Będzie potrzebny i Kosiniak-Kamysz, i Hołownia, i Lewica. I tak też się stało. Ale kiedy ta w bólach zrodzona koalicja z rozdzielaniem szat i z dzieleniem stanowisk wreszcie stała się ciałem, to tak naprawdę Szymon Hołownia i Trzecia Droga, Kosiniak-Kamysz również, ale dziś bohaterem jest Szymon Hołownia, Stali się tą taką blokującą częścią koalicji. Wszystkie te projekty i zamierzenia Koalicji Obywatelskiej składane w ramach stu konkretów, w ramach obietnic wyborczych swoim wyborcom. To przez właśnie trzecią drogę i Szymona Hołownię nie można było przeprowadzić przez Sejm wielu światopoglądowych obietnic i zrealizować ich zrealizować je przed wyborami dwa tysiące dwudziestego piątego roku, które były kluczowe, bo prezydent w Pałacu Prezydenckim z formacji demokratycznej mógłby przyspieszyć przywracanie w Polsce praworządności. No tak się nie stało, pamiętamy te wszystkie wydarzenia, opowiadam o nich w odcinku, w którym Państwu mówiłam, czyli Hołownia musi odejść. Natomiast chcę przypomnieć również te ostatnie wydarzenia, które miały miejsce już po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego, a właściwie nawet przed, przed to ta słynna schadzka u Adama Bielana z, z prezesem PiSu Jarosławem Kaczyńskim, a po zaprzysiężeniu to goszczenie u siebie prezydenta, co jest jakby wpisane w rolę marszałka, ale dogadywanie się w sprawie prezydenckich ustaw. Jedna z tych ustaw naprawdę podzieliła koalicję rządzącą, to jest ustawa Karola Nawrockiego dotycząca C P K i w tej ustawie marszałek Hołownia głosuje przeciwko swojemu obozowi rządowemu. Do Hołowni idzie Tusk, rozmawia z nim i wychodzi z jego gabinetu milczący. A zaraz potem dowiadujemy się, że Hołownia chce być wysokim przedstawicielem do spraw uchodźców w O N Z-cie. I jeżeli to by się stało faktem, to mamy tykającą bombę, którą Hołownia na odchodnym zostawia Tuskowi, ponieważ wiemy już, że to Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz po pierwsze będzie chciała przejąć partię w wyborach po odejściu Hołowni, a po drugie chce być i ma poparcie Hołowni na to, by została w nowym koalicyjnym przetasowaniu wicepremierką, by dostała taką, taki awans rządowy i była już nie tylko ministrą, ale miała także stanowisko wicepremiera. Tak naprawdę to jest tykająca bomba, którą Hołownia zostawia, czy też wrzuca Tuskowi i umywa ręce. Już nie interesuje go partia, nie interesuje go rząd, bo przecież jako szef swojej partii mógłby wejść do rządu i wziąć odpowiedzialność, ale nie chce brać tej odpowiedzialności. Nie chce, nie chce brać odpowiedzialności i nie chce ale chce mieć wpływ na to, jak działa koalicja albo jak nie działa koalicja. I to jest właśnie oburzające, bo jeśli się mu uda, to wszystko spadnie na koalicję rządzącą i która, i tak naprawdę jest to wtedy granie na jej rozpad, bo rozpadająca się Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to będą same problemy dla premiera Tuska i same problemy dla koalicji. Ona gdzieś zawiśnie na włosku, a zawiśnięcie jej na włosku oznacza przedterminowe wybory. Jeśli Szymon Hołownia nie dostanie stanowiska międzynarodowego, bo tak jak mówią, e, mówi wiele osób, ma za małe predyspozycje do tego stanowiska, ma za małe doświadczenie, ma, jest za małym graczem w układance międzynarodowej, bo zawsze takie stanowiska są wynikiem różnych układów międzynarodowych i przetasowań. Jeśli nie zostanie, no to wyląduje w gabinecie wicemarszałka Sejmu i to też jest bardzo wygodny gabinet i będzie tam siedział przez kolejne dwa lata do końca koalicji, do końca tej kadencji, a dwa lata w polityce to jest naprawdę bardzo dużo czasu i wiele, wiele może się zmienić. Krótko mówiąc, Szymon Hołownia w kraju to hodowanie sobie problemu. Szymon Hołownia wyeksportowany to niemoralne zagranie, które pokazuje, że człowiek, który nie gra fair play, może być nagrodzony awansem międzynarodowym. Także ta niemoralna propozycja będzie się odbijała czkawką y, zarówno y, premierowi, jak i Polakom. To tyle na dziś. Zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania i zapraszam do subskrybowania kanału, a także do odsłuchiwania i oglądania poprzednich odcinków, które się nie dezaktualizują, a opowiadają inne elementy tej układanki oglądanej zza politycznych kulis. Do zobaczenia wkrótce.